Jakaś przeszkoda, która stała na waszej drodze do szczęścia, do realizacji waszego celu, upada. W końcu możecie zrealizować swoje zadanie. Nie ma już żadnych przeszkód. Ale pomimo tego, że te przeszkody znikają, wy zostajecie w domach, w swoich twierdzach zamknięci. Tutaj są te plany, marzenia. Pomimo, że możecie wyjść, zostajecie. Macie przepiękne widoki na przyszłość. W tej chwili, w tu i teraz nie ma żadnych zagrożeń, żadnych problemów. Patrzycie do przodu. Ale uświadamiacie sobie, że macie bardzo dużo czasu. Klepsydra dopiero zaczyna go odmierzać. Popatrzcie, wy bardzo chcieliście wykonać jakieś zadanie. Walczyliście z przeszkodami, a gdy one zniknęły, odkryliście, że macie dużo czasu, by ten cel zrealizować, że nigdzie wam się nie spieszy. Pojawia się jakiś ślepy zaułek. Wy odkrywacie, że ten cel, o który tak walczyliście, nie jest wam do niczego potrzebny, że to nie jest ta droga. Wy chcecie iść inną drogą. Jeśli chodzi o waszą pracę, wasze biznesy, pojawia się świetna karta Mistrz Artystów w pozycji odwróconej, więc szacunek, uznanie to posiadacie. Robicie, co kochacie i jeszcze na tym zarabiacie. Wasze życie toczy się spokojnie, płyniecie z nurtem rzeczywistości, a ona was wspiera. Uwolniliście się od karmy, dlatego nie macie żadnych obciążeń, żadnych problemów, które spowalniałyby wasze ruchy. Możecie po prostu zamknąć oczy i pozwolić ponieść się nurtowi rzeczywistości. Macie możliwość, by nauczać innych, zostawić innym coś po sobie. Możecie opowiadać o swoich sukcesach w waszej pracy, w waszej twórczości, w waszych biznesach. Możecie pisać blogi, nagrywać podcasty, jakieś filmy, cokolwiek chcecie, ale warto, by inni mogli dowiedzieć się o waszych sukcesach, jak to robicie. Pochwalcie się. Niech wasza wiedza nie pójdzie na marne. Niech inni korzystają z waszych doświadczeń.